Dzień dobry, witam Was na drugiej części lekcji o urbanizacji, a mianowicie będziemy mówić o przyczynach i skutkach urbanizacji. Proszę Państwa, w obecnym czasie ponad połowa ludności świata mieszka w miastach. Co ludzi przyciąga do miast? Najczęściej wygoda życia, łatwość znalezienia pracy i tak dalej. Ale pamiętajmy sobie, że masowy napływ ludności do miast będzie też wiązał się i będzie powodował wiele problemów. Więc czy jest tak kolorowo? Zobaczmy. Skupmy się najpierw na przyczynach urbanizacji. Zbyt małe poletka, zbyt mały areał ziemi w posiadaniu danej rodziny, aby wszyscy mogli się wyżywić, więc czy całe rodziny, czy członkowie rodzin wyjeżdżają do miasta. Z tym wiąże się brak miejsc pracy w rolnictwie, w związku z tym właśnie głód, który też wypycha ludzi ze wsi do miasta. W mieście mamy łatwiejszy dostęp do edukacji, czyli idziemy tam, bo chcemy się uczyć, yy, idziemy tam, bo są blisko lekarza, jesteśmy chorzy, czy nasza rodzina, czy ktoś z członków rodziny i chcemy mieszkać blisko yy, tej opieki, która jest nam potrzebna, czy chociażby dostęp do kultury. Jak już powiedziałam, w mieście po prostu żyje się wygodniej. Co więcej, media promują miejski styl życia i my też chcemy tego spróbować i tak żyć. Napływ ludności powoduje rozbudowę stref podmiejskich, dzielnic dodatkowych. To powoduje, że chętniej chcemy mieszkać, bo widzimy, że miasto się rozrasta, więc myślimy, wiemy, że jest tam dla nas miejsce. Zmieniają się granice administracyjne miast, o czym już mówiliśmy. Tereny wiejskie wcielane są w granice miasta. Dalej napływają imigranci. Proszę Państwa, zasada jest taka, jeżeli z biednych terenów napływają ludzie, którzy chcą lepiej żyć, to oni najczęściej garną się do miast. To z kolei powoduje, że ci ludzie, którzy przyjechali, ich status, ich poziom życia się podniósł, prawdopodobnie będą rodzić się ich dzieci w tych miastach. Proszę Państwa, gospodarstwa domowe i podmioty gospodarcze, firmy, przedsiębiorstwa mają korzyść z tego, że funkcjonują w mieście. Dlaczego? Dlatego, że mamy infrastrukturę, mamy kanalizację, mamy prąd, mamy bieżącą wodę, mamy gaz, czyli mamy te wszystkie media, do których po prostu się podłączamy. Dalej mamy komunikację, dalej mamy możliwość, jeżeli mówimy o przedsiębiorstwie, mamy możliwość współpracy z innymi firmami, mamy siłę roboczą, mamy rynki zbytu i tak dalej. Z kolei globalizacja gospodarki y, przyczynia się do tego, że ośrodki decyzyjne się koncentrują właśnie w takich ważnych miastach, zwanych metropoliami, które z kolei oddziałują na inne obszary miejskie. Pamiętamy, że w mieście mamy większą możliwość znalezienia pracy, są wyższe zarobki, większa jest ta, ta różnorodność. Po prostu, tak jak powiedzieliśmy, w mieście łatwiej się żyje, więc ludzie garną się do miast, miasta się rozbudowują, to wszystko się rozrasta i urbanizacja nam się rozwija. Skutki urbanizacji możemy podzielić na te pozytywne i niestety negatywne. Skutki pozytywne: bardzo duża I różnorodna liczba miejsc pracy. Dalej, możliwość osiągania większych zarobków. Dużo ludzi w mieście to dużo potencjalnych pracowników, co z kolei przyciąga inwestorów. Rozwój infrastruktury, między innymi infrastruktury komunikacyjnej, infrastruktury komunalnej, czyli sieć komunikacyjna, jak już powiedziałam, kanalizacja, wodociągi, gaz, internet i tak dalej. W miastach świadomość ekologiczna mieszkańców jest dużo wyższa. Co to znaczy? Tutaj dużo częściej spotkamy się z segregacją odpadów, spotkamy się z recyklingiem, właśnie z budową kanalizacji, z budową oczyszczalni śmiechu, z sortownią odpadów. W urbanizacji rozwija się transport zbiorowy, który ogranicza zużywanie spalin, bo kiedy przemieszczamy się autobusem, jest nas bardzo dużo, mamy jeden silnik, który, który wiezie ludzi, a nie każdy jedzie w osobnym aucie. Pozytywnym skutkiem urbanizacji jest funkcjonowanie instytucji kulturalnych, teatrów, ośrodków kultury, galerii i tak dalej. Rozwój usług edukacyjnych, medycznych, kulinarnych, turystycznych i tak dalej. Rozwój kultury, rozwój szacunku, yy, czyli tak właśnie takiego poszanowania dla różnorodności, dla kultur. Im większe miasto, tym większa mieszanka ludnościowa, rasowa, wyznaniowa, yy, etniczna, narodowościowa i tak dalej. I to sprawia, że inność staje się naturalna, inność staje się normalna. Żyjemy w takiej właśnie tolerancji, szacunku yy, i to nam po prostu nie przeszkadza, co jest, uważam, yy, mega yy, pozytywnym skutkiem urbanizacji. Powstawanie yy, architektury, budowli o takich yy, ważnych walorach architektonicznych, które potem stają się atrakcjami, które są perełkami w swoim stylu, czasie i tak dalej. Oczywiście powstanie terenów rekreacyjnych, powstanie terenów zielonych, powstawanie parków, promenad i tym podobnych. Oczywiście, że urbanizacja ma też swoje negatywne skutki. Skoro napływa dużo ludzi, to też rośnie konkurencja na rynku pracy. To oznacza, że jeżeli będzie dużo ludzi, to może się okazać, że te atrakcyjne miejsca pracy będą bardzo szybko wyłapywane i będziemy mieli na przykład trudność w znalezieniu tego, co nas naprawdę interesuje. Dalej, skoro jest dużo ludzi, to jest tłok, to, jest, to są przeludnione linie, linie autobusowe, tramwajowe czy metro, to, jest, to są korki na ulicach, to są potężne problemy z parkowaniem, to z kolei bardzo podnosi cenę parkingu. Wyższe koszty utrzymania. Proszę Państwa, oczywiście, że mieszkanie w Nowym Jorku będzie dużo droższe niż mieszkanie w miasteczku dwudziestotysięcznym. Większe miasto to większy hałas i większe zanieczyszczenie powietrza i w ogóle środowiska, bo pamiętajmy, lej depresyjny, czyli odpompowywanie wody, bo Mamy gdzieś ujęcie wody dla miasta, to potężna ilość, ilość produkcji odpadów i, i problem z ich utylizacją. To, jak już powiedziałam, hałas, to zanieczyszczenie powietrza spalinami i tym podobne. Duże miasta przyciągają dużo ludzi, nie wszyscy znajdują pracę, o czym już mówiliśmy, w związku z tym mamy dzielnice nędzy, które chaotycznie, szybko, w sposób niekontrolowany się rozrastają, a zarazem są miejscem, gdzie szerzy się przestępczość, szara strefa. Takie miejsca to oczywiście miejsca, gdzie mogą rozprzestrzeniać się choroby, epidemie. Duże miasto to też miejsce, gdzie jest dużo chorób cywilizacyjnych. Ludzie żyją szybko, ludzie żyją w pośpiechu, w stresie, a to generalnie generuje te choroby, w związku z tym duże miasta to siedliska chorób cywilizacyjnych. Duże miasto to zbitek kulturowy i etniczny. To z kolei może kształtować postawę tolerancji, ale może też narażać na konflikty. I takowe oczywiście wiemy, że są. Dużo ludzi, dużo problemów, a więc przestępstwa, patologie, dzielnice, do których boimy się wejść. Oczywiście duże miasto, chcemy robić biznes, możemy się liczyć z tym, że nasze podatki, opłaty będą duże, droższe, nie wiem, koszt wynajęcia mieszkania, czy, czy wynajęcia lokalu gastronomicznego, czy zagospodarowania terenu na ogródek. To mogą być dużo wyższe koszty niż w wielu mniejszych miasteczkach. Większa gęstość zaludnienia i gęściejsza zabudowa sprawia, że komfort życia w mieście dla niektórych jego mieszkańców się pogarsza i pragną, aby wyprowadzić się gdzieś z dala od tego miasta, więc to może być negatywny skutek urbanizacji. Jak również, proszę Państwa, paradoksalnie w wielkich miastach, w obszarach mocno zurbanizowanych spada poczucie bezpieczeństwa. Dlaczego? Paradoksalnie im większe miasto, tym większa izolacja społeczna. Ludzie czują się mniej bezpieczni, są bardziej anonimowi. Z jednej strony to jest dobrze, bo nikt, nikt się nam nie wcina w nasze sprawy i nie interesuje się tym, co robimy, ale z drugiej strony, proszę Państwa, zobaczcie, jeżeli jesteśmy na wsi, to sklep jest takim punktem wymiany informacji. Każdy o każdym wszystko wie. I czy sąsiad będzie zdradzał sąsiadkę? No niekoniecznie, bo cała wieś się o tym momentalnie dowie i nie jesteśmy anonimowi. Z drugiej strony, jeżeli będzie się coś komuś źle działo, to y, cała społeczność zareaguje. Natomiast w mieście sytuacja jest zupełnie odwrotna. My bardzo często nie znamy swoich sąsiadów z klatki. A jeżeli tak, to jesteśmy osobami anonimowymi. Dobrze, nikt się z jednej strony nie wcina w nasze życie i nikogo to nie interesuje, ale z drugiej strony nikt nie będzie reagował na coś złego, jeżeli to się będzie działo. I to sprawia, że, tak jak powiedziałam, to poczucie bezpieczeństwa będzie maleć, ponieważ ludzie nie reagują. Ludzie myślą, że ktoś inny zareaguje, skoro w okolicy jest nas tak dużo, a paradoksalnie nie reaguje nic. I ta większa anonimowość może przyczyniać się do takiej większej alienacji, yy, osamotnienia, zmiana modelu rodziny, rozpad rodzin. To wszystko może w konsekwencji do tego prowadzić. Proszę Państwa, Urbanizacja, jak wszystko, ma swoje pozytywne i negatywne strony. Faktem jest, że miasta się rozwijają i rozwijać będą. Większość z nas żyje miejskim stylem życia i ten proces na, na pewno będzie postępował. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku wskaźnik urbanizacji wynosił trzydzieści procent, w dwa tysiące osiemnastym pięćdziesiąt pięć procent. Szacuje się, że w dwa tysiące pięćdziesiątym będzie to sześćdziesiąt osiem procent ogólnej ludności świata mieszkającej w miastach. A więc urbanizacja jest dla, naj-, dla nas faktem. I co nam zostało? Starać się wszystko robić tak, żeby miasta były miejscami przyjaznymi dla nas wszystkich. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejne spotkanie.